A teraz w naszym studiu politycy, w studiu w Warszawie Przemysław Wipler, Konfederacja. Witam serdecznie, dobry wieczór.
Witam serdecznie, dobry wieczór.
No i mamy naszego gościa na łączach, pani Barbara Oliwiecka, Polska 2050, Trzecia Droga. Witam serdecznie.
Dobry wieczór, witam pana redaktora, witam państwa.
Dobry wieczór. I pierwsze pytanie do pani poseł. Pojawił się sondaż specjalnie zrobiony dla naszych wydarzeń. Gdyby wybory prezydenckie odbyły się w najbliższą niedzielę, to w drugiej turze znaleźliby się Rafał Trzaskowski 35%, Karol Nawrocki 26%. Kolejne miejsca, trzecie miejsce przypadłoby Szymonowi Hołowni, na niego oddałoby głos ponad 10% i czwarte miejsce Sławomir Mentzen mógłby liczyć na 9,6% poparcia. Jak pani poseł ocenia ten sondaż? Czy Szymon Hołownia ma powody do radości, czy wręcz przeciwnie, bo do drugiej tury nie przechodzi?
Ja cały czas niezmiennie do sondaży podchodzę z bardzo dużym dystansem. Oczywiście cieszymy się, że rośnie, a nie maleje. Natomiast dla mnie jest bardzo ważne to, że marszałek Szymon Hołownia jest od początku, od kiedy objął funkcję marszałka, niekwestionowanym liderem, jeżeli chodzi o zaufanie społeczne. Zawsze jest w tej trójce najbardziej polityków, którzy cieszą się największym zaufaniem. I to jest bardzo istotne, bo to jest istota wyborów właśnie prezydenckich.
Wydawało się, że już Sławomir Mentzen minął Szymona Hołownię, a okazuje się, że to nieprawda. Ten sondaż pokazuje, że będzie problem z trzecim miejscem dla lidera Konfederacji.
Panie redaktorze, pół roku przed wyborami bardzo łatwo jest robić sondaże, bo one się zazwyczaj bardzo różnią od tych finalnych. Ostatni sondaż, który był przedtem publikowany w zeszły piątek, to jest sondaż Ipsosu, w którym Sławomir Mentzen ma 16%, jest wyraźnie trzecim kandydatem. My spokojnie czekamy na to, kto się realnie zarejestruje, kto realnie weźmie udział w kampanii wyborczej i pamiętamy, że 5 lat temu o tej porze liderką sondaży była pani marszałek Małgorzata Kidawa-Błońska, która nie dojechała w ogóle do mety, a w pewnym momencie była piąta. Pamiętamy, że 10 lat temu jeden publicysta powiedział o urzędującym prezydencie Bronisławie Komorowskim, że musiałby po pijaku przejechać zakonnicę na pasach, żeby przegrać te wybory. Nie przejechał, nie jechał, nie było ofiar, a przegrał, więc to jest piękne w demokracji, że jest jeszcze bardziej nieprzewidywalna niż piłka nożna, w której potrafią wyniki zaskoczyć.
To prawda. Pani poseł, pani myśli, że ta rywalizacja między Szymonem Hołownią a Sławomirem Mentzenem to jest rywalizacja o podobny elektorat?
Nie, myślę, że ta rywalizacja jest, panie redaktorze, nie tylko pomiędzy marszałkiem Szymonem Hołownią a panem Mentzenem, ale również pomiędzy Rafałem Trzaskowskim czy Karolem Nawrockim, czy Magdaleną Biejat. To jest rywalizacja pomiędzy każdym z kandydatów i kandydatką. My mamy konkretną wizję Polski i pan marszałek bardzo jasno o tym mówi, że jest kandydatem, który nie zgadza się na taką polaryzację i próbuje zrobić wszystko, żeby zakopać tą polaryzację, która dzieli nasz kraj, i jest w tym rozumieniu kandydatem bardzo niezależnym. I myślę, że w tym takim chaosie, o którym ostatnio bardzo dużo mówimy, chaosie prawnym, chaosie w sądownictwie, no właśnie szczególnie jeszcze w tym okresie świąt, naprawdę Polacy są zmęczeni z taką spolaryzowaną Polską i w tym marszałek to udowadnia i pokazuje na co dzień swoją pracą w Sejmie, że jest tą osobą, która potrafi łączyć, potrafi budować jedność, przestrzeń do współpracy i myślę, że tylko będzie zyskiwał przy kolejnych sondażach.
Przemysław Wipler, Szymon Hołownia łączy ludzi?
No moim zdaniem Szymon Hołownia jest jasnym elementem obozu, którego liderem jest Donald Tusk i Szymon Hołownia po roku bycia marszałkiem Sejmu większości, której liderem niewątpliwym jest Donald Tusk, nie jest już trzecią drogą, tylko jest elementem układu rządzącego i o ile za bardzo wiele działań i decyzji ja szanuję pana marszałka Hołownię, to uważam, że jednak będzie on, czy chce, czy nie chce, ponosił cenę za to, w jaki sposób wykonuje funkcję marszałka w obecnej większości rządowej. Poza tym najbardziej brutalna taka konkurencja będzie tam między nim a Rafałem Trzaskowskim. Zresztą uważam, że to dobry ruch politycznie marszałka Hołowni, że tak wcześnie zapowiedział oficjalny start kampanii, czyli już 15 stycznia, bo powiedział, że 15 stycznia ogłosi kalendarz wyborczy w pierwszym możliwym terminie, ponieważ Rafał Trzaskowski nie będzie chroniony.
A dlaczego to dobry ruch?
Poprzednim razem, 5 lat temu, wyskoczył na chwilę. Kampania trwała realna kilka tygodni, 4 tygodnie raptem, a teraz ta kampania będzie trwała kilka miesięcy, od stycznia do maja. On wyjdzie z strefy komfortu i ochrony i będzie normalnie rozliczany jak każdy polityk. Będzie też odpowiadał za to, co robi rząd, czego jeszcze nie czuje, jak bardzo go dotknie.
Proszę Państwa, miała być dzisiaj decyzja Państwowej Komisji Wyborczej w sprawie pieniędzy, czy też przyjęcia postanowienia Sądu Najwyższego dotyczącej kasy, postanowienia dotyczącego kasy dla PiS-u. Takiej decyzji dzisiaj nie było, nie udało się podjąć jej w trybie obiegowym. Będzie dopiero 30 grudnia. Pani poseł, jakiej decyzji pani się spodziewa za tydzień?
Nie wiem, jakiej się decyzji spodziewam, ale faktycznie rozumiem te trudności, obiekcje, jakie ma Państwowa Komisja Wyborcza i jej członkowie, no bo faktycznie statut Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych jest kwestionowany. To jest izba, która nie powinna de facto decydować o takich kwestiach. Mamy ogromny problem, jeżeli chodzi tutaj o no właśnie taki dualizm, taki chaos prawny i trzeba z tego wyjść. Natomiast uważam, że tak jak obywatele muszą funkcjonować w takim państwie i podejmować decyzje prywatne, biznesowe, mając właśnie no niestety taką sytuację, tak samo Państwowa Komisja Wyborcza powinna podjąć decyzję, bo czekanie na to, aż konstytucyjnie ustalimy nowy status, czy rozstrzygniemy kwestię tej izby, to jest de facto czekanie na wynik wyborów prezydenckich. Bardzo będę z wielką ciekawością czekać na to rozstrzygnięcie 30 grudnia i zobaczymy. Natomiast nie może państwo trwać w takim zawieszeniu i faktycznie Państwowa Komisja Wyborcza wskazała bardzo ważną rzecz. No właśnie wskazała na konieczność systemowego uregulowania kwestii i statusu tej izby, no ale musi być jakaś decyzja.
No właśnie, Przemysław Wipler, będzie decyzja 30 grudnia czy nie?
2 miesiące temu Państwowa Komisja Wyborcza w tym samym składzie przyjęła tej samej Izby Sądu orzeczenie dotyczące Konfederacji. I już wtedy się śmialiśmy z moimi kolegami, że to wychodzi cała niespójność podejścia do sądów, które ma obecny rząd, a obecny rząd ma podejście do sądów jak bohater filmu Sami Swoi, Pawlak, który jadąc do sądu bierze granat, bo mówi: sądy sądami, ale sprawiedliwość musi być po naszej stronie. Dla mnie niedopuszczalne jest to, co robi obecna ekipa, wykorzystując też to, w jaki sposób niszczyła państwo Prawo i Sprawiedliwość, bo to, że PiS już teraz wolałby, żeby sędziowie byli, a nie politycy w Państwowej Komisji Wyborczej, a wcześniej sam chciał mieć polityczną Państwową Komisję Wyborczą, to można powiedzieć, zbiera to, co sam zasiał. Zasiał wiatr, zbiera burzę, a prawda jest taka, że Państwowa Komisja Wyborcza, jak i decyzja niespecjalnie ma znaczenie, ponieważ zgodnie z ustawą o partiach politycznych, dopóki sąd nie odrzuci stanowiska Państwowej Komisji Wyborczej albo nie zatwierdzi, to partia powinna dostawać pieniądze.
Ale co innego pan minister Domański mówi. I powiedział, że nie będzie na razie wypłacał pieniędzy PiS-owi.
Ale pan minister Domański... No i pan minister Domański będzie odpowiadał, jak się zmieni zarząd, za niedopełnienie obowiązków i przekraczanie uprawnień, ponieważ zgodnie z ustawą, która w tym zakresie jest jednoznaczna, Demokratycznej partii, która ma do tego prawo zgodnie z ustawą blokowanie środków, to jest narażanie również na odpowiedzialność i również odsetkową Skarbu Państwa. No to będę znowuż powiem, to samo zrobiło Prawo i Sprawiedliwością z moją formacją, Nową Nadzieją Sławomira Mentzena, bo nam wstrzymali środki i pomimo tego już po 5 latach wygraliśmy w jednej instancji, czekamy na drugą instancję. Wtedy nam oddadzą z odsetkami, a nam wtedy PiS tak samo w ramach tej samej bandyckiej polityki wstrzymał środki bezkarnie, więc myślą, że podobnie bezkarnie minister Domański będzie mógł to zrobić.
Pytanie do pani poseł. Pani poseł, pani uważa, że pan minister Domański słusznie robi, mówiąc, że nie może wypłacić teraz tych części pieniędzy PiS-owi?
No musi być decyzja i uchwała Państwowej Komisji Wyborczej. To się tutaj absolutnie zgadzam, dlatego Państwowa Komisja Wyborcza powinna podjąć decyzję. Jaką? Nie wiem. I tutaj zwracam się do pana posła Wiplera, który chyba naprawdę miesza wszystko. Rząd i PKW to są dwie oddzielne zupełnie instytucje i rząd nie ma wpływu, ani koalicja 15 października na PKW.
Nic nie mieszam, pani poseł.
I mamy ogromny problem również chodzi z tą izbą, bo proszę, przepraszam, jest trudniej rozmawiać, panie pośle, bo jestem online, więc bym prosiła o nieprzerywanie.
To obnaża, że pani mówi nieprawdę. Oczywiście, przepraszam.
I mamy oczywiście problem z uznaniem tej izby i to nie tylko my, tylko przypomnę, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych nie jest izbą uznawaną przez TSUE, przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, przez Trybunał Praw Człowieka. To jest izba, która została powołana jako taki nadsąd żeby decydować o tych najbardziej wrażliwych politycznie kwestiach, takich jak wybory, jak status sędziów. To jest izba typowo polityczna powołana za czasów poprzednich rządów i jest z tym problem. I my to musimy uregulować przede wszystkim systemowo. A tak jeszcze właśnie, bo tutaj jak widzę, że jak pan poseł miesza to PKW z rządem i tak nawiązuje, że strona rządowa i nawet taki chyba w formie zarzutu pojawiło się to, że Polska 2050, że marszałek Szymon Hołownia jest częścią koalicji 15 października, koalicji rządzącej. Ja tylko się odniosę do tego. My nie boimy się brać odpowiedzialności za państwo. To Konfederacja i pan Mentzen jeszcze w wyborach parlamentarnych mówili o tym, że wywalą stół, wywrócą stół, bo trudniej jest rządzić i podejmować decyzje, łatwiej jest po prostu
To ostatnie zdanie pani poseł Przemysław Wipler.
To ja przypomnę pani poseł, że to jej głosami, jej kolegów głosami został wybrany cały skład obecnej Państwowej Komisji Wyborczej. To nie UFO, nie kosmici przyniosły tych ludzi. Ryszard Kalisz, znany apolityczny fachowiec, jest ważnym głosem w tych sprawach tej komisji i ona cała ma skład polityczny wybrany przez Sejm w tej kadencji. Więc mówienie, że wy z tym nie macie nic wspólnego, jest liczeniem na to, że widzowie nie wiedzą, jak to działa i że nikt im nie powie.
Dobrze.
Powiedziałem, dziękuję.
Musimy jeszcze tylko jedno pytanie na koniec, króciutkie. Pani poseł, kogo by pani zaprosiła z obecnej opozycji na własną kolację wigilijną?
Zapraszam pana posła Wiplera.
O!
Właśnie ulepiłam setki pierogów. Zapraszam, panie pośle.
Super. Jedzie pan?
Mam wspaniałą rodzinę z moją piątką dzieci, z moją mamą, z moją teściową, z moją żoną, także nie pojadę, ale ja mogę powiedzieć, że ja bym każdego potrzebującego, czy z koalicji rządzącej, czy z opozycji przyjął pod swój dach.
Czyli panią poseł również.
Bo to jest to, oczywiście, że tak. Tak, bo tak, na tym polegają te święta, to jest piękne w polskiej tradycji.
Bardzo się cieszę. Piękne. To wspaniale, że tak tuż przed Wigilią tak politycy siebie wzajemnie traktują i zapraszają.